Więc dzień dobry, witamy i tu jest poza nami, zestrzel go. Więc dzisiaj wam pokażemy fajny glitch, który odkryłem. I ja mam lagi oczywiście. Więc pokażę wam dzisiaj glitch, który odkryłem, chyba ja. Po tym jak próbowali naprawić glitch z lataniem samochodów, czyli o co chodziło? Czyli po prostu sobie bindowałeś skakanie pod scroll i skakało. Teraz przez to jest nowy glitch, więc jak to robić? Skaczemy, jak jesteśmy na ziemi, kiedy już ma... Kiedy lądujesz, to też ma problem. I dla nich to jest niewidzialne i to jest fajny glitchek, szybki, który odkryłem. Po prostu polecam. I jakby co ten glitch jest. Więc jeszcze raz, jak go robić? Skaczemy, kiedy lądujemy, to tak jakby będzie auto się próbowało odbić, bo będzie skakało tak jakby odbijać się. Jeżeli będzie już się odbijało, to klikacie jeszcze raz i spamcie po prostu. Tylko nie za często, bo już będzie resetuje. I tak cały czas. Bądźcie pewni, że zrobicie to powoli, ponieważ jeżeli się zrobi dużo szybko, to będzie problem. I mam typa. I bardzo fajnie się to robi. Tak śmiesznie. Na ziemi tym bardziej. Fajnie się tym robi. O, ej, w ogóle, patrz co odkryłem, jeżeli i to takie jest auto, że jak skoczycie jest bardzo wysoko, to on się tak samo odbije ten ziemi. I można się skakać. Tego zabija? Spami, spami. Dawaj go! Szybko, szybko. Już. Więc.